Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Czy mają dość determinacji? Zaraz się przekonamy. Halo, meldujemy się ze stadionu w Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty. A dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wspólne emocje związane z meczem w La Liga. Drużyna Barcelony zmierzy się z Majorką.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam. Mam nadzieję, że po końcowym gwizdku nie będziemy zawiedzeni.
Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Teraz musi! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Z rożnego w okolice jedenastki. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Z piłką Pedri. Alex Balde. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Wśród tylu świetnych zawodników szczególną uwagę chciałbym dziś zwrócić na Rafinię.
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem.
Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Piłka wybita, skuteczna interwencja obrońcy. Podanie do Rafini. Niezła próba dorzucenia piłki na bliższy słupek. Poprzeczka, ale co będzie dalej? No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie.
Wspaniała była ta okazja dla Barcelony, a że nie wpadło? Cóż, co się odwlecze, to nie uciecze. W końcu tiki-taka zawsze promowała cierpliwych.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Czy znowu obejdą się smakiem?
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Uwaga, składa się do strzału. I bramkarz górą. Dojdzie do zmiany w zespole Barcelony. W okolice jedenastki teraz wrzuca. I to by było tyle. Wyblok, ależ to zrobił. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Rafinha. Rafinha indywidualnie. Podejście wyżej, odbiór. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. I teraz Pedri. I Rafinha. Ach, teraz postraszył swoich rywali tym młotkiem w nodze. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają gorszy fragment gry. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. No, można było to rozwiązać lepiej. Radzi sobie teraz z obroną. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. No, to było niesamowicie groźne. Siły strzału. Wielu może mu pozazdrościć. Sztab szkoleniowy postanowił przeprowadzić zmianę. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Teraz przydałoby się nieszablonowe podanie. Rafinha? W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę. Zapowiada się ciekawa końcówka. Jules Koundé urywa się kryciu. Pogrywa piłkę w pole karne. Tak to powinno się robić w obronie. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Omar Mascarell traci tę piłkę. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. Ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Na stadionie olbrzymie emocje, na trybunach co chwila wybucha wrzawa. Wciąż utrzymują to prowadzenie, ale do końca jeszcze trochę zostało i nie wiemy, co tu się jeszcze wydarzy. Jedno jest pewne, to spotkanie zapamiętamy na długo.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Minął teraz ładnie. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym trzy punkty.
Warto docenić tak.